Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym Mierzymy, witajcie w niedzielę, jak zawsze przychodzę do Was z Mierzymy. Dzisiaj born to be kropka p l i mam dla Was największą zniżkę, większą niż tą, którą znajdziecie na stronie. Hasło jak zawsze to stylizacje T V, także jak coś Wam się spodoba z rzeczy, które Wam dzisiaj prezentuję lub ze strony, możecie sobie z tej zniż-, zniżki skorzystać. E, także dzisiaj mamy sporo stylizacji weselnych, komunijnych, bo teraz jest sezon, e, teraz dużo jest takich imprez właśnie rodzinnych i chcemy wyglądać elegancko. Mam tu propozycje takie bardziej, e, bardziej eleganckie i wyjściowe i mam takie bardziej e, swobodne. Jest sporo butów, głównie sandałki, różne torebki błyszczące, nie tylko koszyczki, także jest tego bardzo dużo. Ogólnie sporo inspiracji na maj. Zaczynamy. Kochani, jak zawsze linki do wszystkich rzeczy, które dzisiaj pokazuję, a będę szła stylizacjami, znajdziecie na dole, po kolei będziecie mieć wszystko wypisane, e, także zaglądajcie sobie do opisu, e, i pamiętajcie, żeby dać mi kciuki do góry. Jak lubicie Mierzymy, jak lubicie, jak do Was przycho-, przychodzę z takimi stylizacjami, przeglądami, to Was serdecznie zapraszam. E, zacznę sobie od torebki, bo to jest hit mojego wyjazdu, e, i to, i tą torebkę, wiele osób mnie o tą torebkę pyta. Moja mama się śmieje, że to jest torebka z lat siedemdziesiątych, bo ma taki kształt. I słuchajcie, e, tą torebkę noszę chyba od poprzedniego Mierzymy i to jest mój absolutny faworyt, bo jest niesamowicie pojemna. Mieszczę tutaj komputer, mieszczę tutaj wszystko i wybrałam ją sobie w takim zgniło-zielonym, limonkowym kolorze. Bardzo mi się podoba i domówiłam ją w dwóch kolorach, bo jest tak wygodną torebką. Jest dostępna jeszcze w kilku kolorach, jest chyba biała, jest chyba błękitna. Ja sobie zamówiłam jeszcze czarną, jako taki klasyk na co dzień. Wiem, że ona jest niepozorna, ale uwierzcie, że to jest tak wygodna torebka. Naprawdę jest świetnie wykonana i idealnie leży tutaj pod pachą. Ideał. I drugą zamówiłam sobie w kolorze takim koniakowym, także chciałam Wam na początek te torebki pokazać. Może nie do stylizacji, zobaczymy, ale właśnie, e, że są takie wygodne. No i co mam dzisiaj na sobie, to jest kombinezon. I tak wygląda ten kombinezon w całości. I do tego założyłam sobie klapeczki, bardzo, bardzo wygodne, które też mają regulowaną szerokość, więc tutaj sobie możecie fajnie do Waszych stóp dopasować. Do tego dobieram sobie koszyczek. Tutaj wprawdzie nie jest e, komunijna stylizacja, ale po prostu chciałam Wam w czymś zacząć ten film. E, I ten koszyczek e, wypatrzyłam na stronie, jest duży, pojemny i dodatkowo ma tutaj jeszcze długie, proszę bardzo, dwie e, rączki, więc też jest wygodny, bo możemy sobie zarzucić tak, albo możemy sobie właśnie wziąć w rękę. On jest w ogóle zapinany na suwak w środku, jest bardzo pojemny, myślę, że fajny na zakupy i fajny na teraz. Można sobie wziąć na rower, jak macie koszyczek i wrzucić sobie z przodu. Fajny, ten róż mi się bardzo podoba, no naprawdę mnie urzekł ten koszyczek. Także to jest pierwsza stylizacja i tak jak mówię, kombinezon. Bardzo, bardzo e, swobodnie się w nim czuję, jest luźny, tutaj wygodny. I klapki, które wyglądają o tak, klapeczki ze sprzączkami, z korkową podeszwą e, i mam standardowy mój rozmiar i możemy sobie regulować w zależności od szerokości waszych stóp. Pamiętam, że jak byłam w ciąży, to właśnie latałam w takich klapkach i sobie regulowałam właśnie na wakacjach te, Te sprzączki i później, już po ciąży, jak nogi wróciły już do swoich rozmiarów, yy, pamiętam, że założyłam i były takie kajaki i później je zmniejszałam, więc fajne w tych klapkach jest to, że możemy je właśnie wyregulować, to jest naprawdę super. Więc to jest pierwsza stylizacja, a teraz przechodzimy do stylizacji już e, właśnie wyjściowej, już weselnej, już komunijnej. I zacznę sobie od sukienki typu hiszpanka. Wybrałam w takim pięknym, e, takie piękne kwiaty, w bardzo ładnym kolorze. Na dole ma falbankę, więc myślę, że fajna propozycja. I do tego założę sobie srebrne sandałki. Wybrałam taką opcję w tej stylizacji numer jeden i później Wam jeszcze pokażę do tego torebkę, także przebieram się. I jestem, moje kolory, dobrałam sobie do tego jeszcze kopertówkę. Oczywiście, no jak idziecie na wesele, to wybieramy bardziej elegancką torebkę, ale powiem Wam, jak teraz byliśmy na komunii, to niektórzy mają i bardziej wyjściowe torebki właśnie i na komunii. Ta torebeczka do ręki, kopertówka, tutaj ma właśnie dżety i ona jest dostępna chyba w różnych kolorach na stronie. Wzięłam ją z uwagi na to, że ma srebrne dodatki, ja mam srebrne buty i tutaj wygląda, jakby miała pierścionek. Także taka kopertóweczka i już Wam pokazuję całość. I tak to wygląda w całości. Myślę, że stylizacja idealna na wyjście. Jak wiecie, teraz na komunii Hani też miałam długą sukienkę hiszpankę, więc myślę, że to jest fajne rozwiązanie. Nie każda dziewczyna lubi taki krój, więc będę mieć też inne tutaj dla Was propozycje. Ale jak lubicie pokazywać ramiona, to będzie dobra opcja. Sukienka się dobrze prasuje i wygląda ładnie. Też jest w kilku kolorach na stronie, więc myślę, że dobra opcja. Także stylizacja numer jeden. Kolor czarny, czyli kość niezgody. Czy na wesele można założyć czarną sukienkę, czy nie? Kiedyś się ubrałam w mało czarną, miałam dużo hejtu, że jak mogę, czarny kolor na pogrzeb i tak dalej. Są osoby, które w życiu by nie założyły czarnego na elegancką uroczystość. Ja Wam nie każę, ja Wam <laughs> tylko daję opcję. Poza tym można ją założyć nawet do pracy, do biura. Także tutaj taka sukienka, która ma takie łańcuszki nadrukowane. Jest to sukienka koszulowa i do niej sobie zaraz dobierzemy dodatki, także zmieniam sukienkę. Faktycznie jest to stylizacja trochę bardziej do pracy. Jak patrzyłam na stronie, wydawało mi się trochę dłuższa, plus modelka miała na sobie pasek, więc też mi się wydawało bardziej elegancko, ale do pracy można ją spokojnie założyć. Do tego dobiorę sobie, jak chcemy gdzieś wyjść, bardziej wyjściowe buty z takim super obcasem złotym. Myślę, że wygląda spektakularnie i ma tutaj e, taką sprzączkę w kostce. Oraz kuferek taki klasyczny. Zobaczcie, zapinany tak jak kiedyś kuferki. Mamy też dłuższy pasek tu dołączony, także taki zestaw sobie wymyśliłam, mimo że jest czarno-złoto, to nie musi być nudno. Zakładam buty. I powiem Wam, że mimo wysokiego obcasa te buty są naprawdę spoko. Dobrze się w nich chodzi. No i właśnie do tego e, taki kufereczek. Można tutaj pokombinować, a ja, tak jak mówię, bym normalnie tą sukienkę założyła po prostu do biura. Także teraz zaproponuję Wam coś czarnego, ale coś bardziej wyjściowego, bo to jest asymetryczna sukienka. Tutaj górę ma taką marszczoną i puszczony dół. Zobaczmy, jak będę wyglądać, bo nie mam pojęcia.
I mamy tą asymetryczną sukienkę i powiem Wam, że bardzo fajnie wygląda. Ja pamiętam z mojej młodości, że często nosiłam czy asymetryczne topy, czy właśnie sukieneczki. Jest bardzo wygodna i myślę, że tu ładnie można sobie posmarować dekolt czy obojczyki, upiąć sobie włosy, to już e, zależy od Was. Fajna propozycja. Do tego założę sobie klapki na obcasie z, takim, z taką tutaj tkaniną ze wzorem i błyszczącą torebkę. Torebka wygląda tak, zobaczcie, jak wyładowana kryształkami. Jest dosyć ciężka, taka wiecie, masywna, ale jest tu dołączony też łańcuszek. I tak wygląda ta torebka. I cała stylizacja prezentuje się tak. Myślę, że bardzo fajna sukienka. Taka też spoko długość, odsłaniająca kostki. Tu fajnie się rozkloszowuje na dół, podoba mi się. Tutaj można też z butami pokombinować, założyć jaśniejsze, zmienić torebkę i to już będzie troszeczkę inaczej wyglądało. Jak na przykład, nie wiem, weźmiemy torebkę w innym kolorze, buty w innym kolorze. To też jest już inaczej. I do tego mam, znaczy nie do tego, w ogóle mam marynarkę, którą chciałam Wam pokazać. O taką marynarkę w kwiaty. Ostatnio na, um, gdzieś na rolce w born to be kropka p l widziałam właśnie koszulę w takie kwiaty i bardzo mi się spodobała, więc zamówiłam akurat marynarkę, bardzo lekką. I nawet właśnie do takiej sukienki, żeby mieć na coś na narzucenie na siebie. Fajna marynarka, ładny kolor i nas ożywia, także podoba mi się asymetria. Podoba mi się to, że asymetria wróciła w ogóle, powiem Wam. E, taki trik, jak będziecie zakładać biustonosz, to pod spodem oczywiście nasze ramionczko od biustonosza chowamy. Nie musimy kupować dodatkowego biustonosza pod taką e, stylizację. Także tak to wygląda i kolejna. Dalej mam sukienkę taką pomarańczową, koralową, e, plisowaną i do tego białe dodatki. Pomyślałam sobie, że białe też są fajne. Może to być strój na przykład na komunię. Tutaj też można sobie wrzucić jakąś marynarkę. E, także zakładam i już Wam się pokazuję. I jestem, tak jak Wam mówiłam, pomarańcz kolorem po prostu tego, tej wiosny, tego lata. Tutaj tylko może większy push-up, żeby jeszcze ładnie wyeksponować biust, bo teraz mam taki zwykły t-shirtowy, basicowy stanik, więc tutaj rzeczywiście bym wyeksponowała bardziej biust. Wyższy stan, więc dla tych, którzy lubią ten krój Empire spod <laughs> biustu rozchodzący się. Będzie też fajna dla, opcja dla brzuszkowych. No i do tego dobrałam sobie białą torebkę i białe buty. Buty są świetne w ogóle. Uważam, że fajnie pasują i bardzo wygodne. A torebeczka taka słodka z koralikami. Ja ją podaruję naszej Hani, bo ma teraz biały tydzień i właśnie marzyła o białej torebeczce, więc na Bornie znajdziecie też rzeczy dla młodszych. No i właśnie jak są takie małe torebki z Borna, ja zawsze albo Hani, albo mojej córce podaruję i one sobie tam, wiecie, swoje rzeczy, swoje sprawy <laughs> mają. Także naprawdę przesłodka torebka z tymi perełkami i do tego jest też zwykły pasek, śliczna. Ale możemy też założyć sobie na ramiona marynarkę, bo jak się robi chłodniej, jest wieczór, narzucamy coś. Także taka zwykła, klasyczna, niezapinana biała marynarka. Fajnie wygląda tak narzucona na ramiona.
Także taka stylizacja, myślę, że ładna. I tak wygląda w całości. Myślę, że naprawdę fajna sukieneczka i taki kolor jest bardzo, bardzo ożywiający. Marynarka również warto mieć taką w szafie. Właśnie ta nie jest taka biała, tylko bardziej taka kremowa, taka biało-kremowa. Także myślę, że naprawdę fajna stylizacja i jestem zachwycona butami, bo są naprawdę wygodne. Teraz jak byliśmy na komunii, widziałam, że dużo dziewczyn nosi właśnie klapki. Niekoniecznie muszą to być buty jakieś tam zapinane w kostce, klapki na obcasie, takie eleganckie również są popularne i te wyglądają dokładnie tak, są ze sprzączką, naprawdę spoko buty. Kolejna propozycja jest dla osób, które chcą pokazywać nogi, czyli szersza góra, luźniejsza, tutaj będą dwie opcje e, noszenia. E, sukienka jest bardzo luźna, e, tutaj nie ma dużego dekoltu, z tyłu ma taki troszeczkę, troszkę tutaj e, koronki. A, torebka. Też wzięłam sobie w niebieskich odcieniach, taka błyszcząca. I do tego buty w cielistym kolorze, żeby wydłużyć nogi, więc jak lubicie nogi pokazywać i lubicie sobie założyć coś takiego szerszego na górę, to będzie opcja. No i ten pasek również możemy zdjąć i wtedy tworzy nam się taka sukienka koszulowa, taka w stylu w kroju A, luźna, swobodna, ale nadal dosyć elegancka. Pamiętajcie, żeby sobie nogi wysmarować czymś błyszczącym, możecie śmigać. I tutaj jest kwestia dodatków, jak sobie tą sukieneczkę ogramy, czy właśnie jakimiś, jakąś torebeczką, czy biżuterią, czy właśnie jakieś fajne buty do tego. Pokażę Wam, jakie mam buty. Widziałam ostatnio takiego TikToka, żeby nosić na wyjścia i w ogóle na co dzień buty częściej beżowe niż czarne, bo beżowe właśnie wydłużają nogi optycznie i jakoś tak nie przy, hmm, nie przytłumiają stylizacji, bo jak czarne, nie odcinają tych jakby kostek, tych stóp, tylko właśnie tworzą taką, wiecie, bardziej elegancką całość i dziewczyna pokazywała przykłady i faktycznie beżowe częściej wyglądały lepiej. Te są stylizo- stylizowane na, tak, na takie buty, które były kiedyś, na takie bardziej retro, oczywiście z klockiem i z przodu mamy plecionkę. Także tutaj możecie się dowolnie bawić, czy akcesoriami, czy zmieniać buty i do tego dodatki i pokazać nogi. Jak jeszcze są opalone, to już w ogóle. Kolejna propozycja to będzie sukienka jasno-niebieska z nietoperzowym takim i dekoltem i w takim kształcie, bardziej taka romantyczna. I do tego, nie wiem, czy to będzie pasować, ale najwyżej zmienimy, dobrałam jeansowe buty, żeby było coś innego z takimi elementami, z takimi ala kryształkami, więc ciekawszy obcas. Oczywiście sandałki, bo teraz mamy sezon, ale mówię, może zmienię jeszcze opcję, bo podoba mi się też tutaj w tej opcji z białymi <laughs> klapkami. Także zobaczymy, mierzę i do Was wracam. Piękny dekolt, piękny kolor, naprawdę robi wrażenie. I buty bardzo wysokie, więc jak jesteście wprawione w chodzeniu w obcasach, te są wysokie i są raczej na węższe stopy. E, także tak wygląda ten zestaw. Myślę, że tutaj obcasy zwracają uwagę, no ale przede wszystkim ja jestem zachwycona sukienką, jest zwiewna, romantyczna, fajny materiał, no i przepiękny dekolt i rękaw. Bardzo mi się podoba i tu naprawdę można z dodatkami kombinować. Założę sobie białe buty i zobaczymy, jak właśnie z białymi.
O, trochę niżej. Na maksa wygodne. Tak to wygląda. I tutaj też można z torebkami zaszaleć, czy kopertówka, czy jakaś inna. Myślę, że fajna, fajna propozycja, super sukienka. Kolejna stylizacja bardziej wakacyjna, e, albo na przebranie, na później. Do tego założę sobie takie klapki. Fajnie, bo możemy mieć, wiecie, trochę obcasa, ale nie jest za wysoki, także trochę wygodniej. I tutaj możemy albo z elegancką torebką, albo spacer na mieście i do tego fajny koszyczek. Tutaj mam taką propozycję. Myślę, że wygląda przepięknie, super jakość. I tak wygląda ta propozycja, więc taka bardziej do latania, do śmigania, na przebranie. Może nie na samą, wiecie, komunię albo na wesele, ale po prostu taka luźniejsza propozycja w kwiaty. Teraz będę miała coś bardziej wyjściowego. Teraz mam dla Was super elegancką propozycję z dekoltem, gdzie biust wygląda świetnie i też można się ładnie wysmarować w kolorze butelkowej zieleni. I do tego sobie dobiorę takie piękne, błyszczące sandałki w kolorze rose gold. Sukienka po prostu mnie zachwyca, leży idealnie i materiał jest tak dobrej jakości, tak ładnie jest uszyta. Naprawdę to jest fajna propozycja właśnie na sezon weselny, także zakładam te sandałki. Do tego kopertówka w kolorze rose gold i mamy całą stylizację. Myślę, że jest świetna. Sukienka naprawdę wyjściowa, założyłabym właśnie na wielkie wyjście. Pięknie skrojona, bardzo dobrze się w niej czuję i do opalenizny, do blond włosów wygląda fajnie, także polecam Wam bardzo. Tu będę musiała tylko uważać właśnie z tymi ramionczkami, no i założyć rzeczywiście albo bez biustonosza, albo biustonosz bez ramionczek. Teraz tylko tak założyłam pod spód. Podoba mi się. Naprawdę fajna stylizacja właśnie weselna. I ta sukienka, jeszcze Wam powiem, ma pasek, który jest dobrej jakości. Ona w ogóle jest w wielu kolorach. No właśnie teraz spojrzałyśmy z Magdą na stronie. Jest czarna, jest czerwona, jest chabrowa. E, także można ją sobie też tutaj związać. Ja tutaj akurat bez paska założyłam, ale można też ładniejszą kokardę zrobić <laughs> niż ja robię. Jakoś sobie fajnie talię podkreślić. Też będzie spoko wyglądać. Także z paskiem, z szarfą jak najbardziej. Ok, wskakuję w kolejną stylizację. I tu kolejny odważny krój z taką łezką tutaj, z takim wykrojeniem. Akurat założyłam bez biustonosza, bo powiem Wam, żaden biustonosz tutaj z każdej strony ten, ten, ten biustonosz wychodził, więc nie pasuje. Bez biustonosza zakładamy. Do tego klasyczne czarne sandałki zakładam i fajną będę mieć torebkę, także już Wam pokazuję w całości. I tak to wygląda w całości, z czarnymi dodatkami. Sukienka jest bardzo długa, więc będzie dobra dla osób wysokich. Jeżeli jesteście niższe, no to wyższe buty zakładamy, <laughs> dziewczyny. Tutaj mamy rozporek. Ona jest w ogóle dostępna w wielu kolorach. Jest czarna, jest zielona, przepiękna, też chabrowa. No i tutaj właśnie dodatki dobrałam sobie czarne, ale mo- mogą być i beżowe, złote, także zwróćcie uwagę na długość, no a jak nie, to proszę sobie skrócić, bo jest naprawdę tutaj z myślą o osobach wysokich. Bardzo fajna sukienka, myślę, że założyłabym ją właśnie na imprezkę.
Buty też są wygodne. Tak wygląda torebeczka, ślicznie. Jest naprawdę super wykonana i oczywiście mamy dodatkowy pasek. I ponieważ dzisiaj jest tak bardzo asymetrycznie, pokażę Wam jeszcze ostatnią e, sukienkę w pudrowym różu. E, też bardzo fajny materiał. Podobny krój, ale troszeczkę się inaczej układa, bez tej łezki tutaj. E, także zakładam tą i już do Was wracam. Zanim Wam się pokażę w całości, to jeszcze Wam pokażę torebeczkę, którą zamówiłam właśnie w tym samym kolorze, którą mam dużą, ale zamówiłam sobie też mniejszą, bo tak mi się ten kolor podoba, więc ona wygląda jak kopia tej dużej zielonej. Zobaczcie! <laughs> Wiem, że nie każdy, nie każdemu się spodoba i powie ktoś, ale kolor dziwny, ale naprawdę to jest tak yy, nietuzinkowa rzecz, bardzo mi się podoba. Ale przechodzimy do sukienki, która ma podobny krój. Znowu tutaj bez, bez biustonosza, a tutaj ma takie marszczenie. Ja tu łapię, ona ma tutaj takie marszczenia. Także tak wygląda. Bez biustonosza, biustonosz tu nie da rady, powiem Wam szczerze. Może naklejki tylko tutaj, żeby się nie odznaczało nic. I do tego założę sobie białe buty, żeby było trochę inaczej. Białe, klasyczne sandałki. Także już Wam pokazuję. I ta torebka się okazała najbardziej uniwersalna w tym mierzymy, bo pasuje do wielu rzeczy. I również do tej sukienki. I ta ma rozporek z drugiej strony niż ta fioletowa, zwróćcie na to uwagę. Tak wygląda do białych butów. Znowu asymetryczna, ale troszeczkę inaczej tutaj ta góra uszyta. Myślę, że bardzo ładna sukienka. Będzie też idealna na baby shower. E, właśnie taka pudrowo-różowa. Wiem, że tu mnie słońce prześwietla, ale chyba widzicie, jak wygląda kolor. Zresztą tutaj macie zdjęcia też wklejone. Naprawdę bardzo ładna sukieneczka. I tak jak mówię, tu biustonosza nie trzeba, bo dobrze trzyma biust. Także to jest właśnie ostatnia stylizacja. Tu jeszcze mam marynarkę, którą możemy sobie nałożyć, gdy się zrobi chłodniej. A tak ta stylizacja wygląda też do czarnych dodatków. Myślę, że też całkiem w porządku wygląda, jak mamy większy kontrast do tego pudrowego różu. I to tyle, kochani. Mam nadzieję, że moje mierzymy weselno-komunijne Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu na dole, która sukienka, która stylizacja przypadła Wam najbardziej do gustu. W sumie miałyśmy dzisiaj tylko sukienki. Tylko sukienki <laughs> dzisiaj były, kombinezon na początku. E, Tutaj nie było żadnych spodni, żadnych garniturów, a garnitury również są bardzo, bardzo popularne teraz na wesela i na komunię, na chrzciny. Też dużo ich widzę, więc na stronie born to be kropka p l też znajdziecie mnóstwo, mnóstwo garniturów i marynarek. Zwracajcie na to uwagę. Mój kod stylizacje T V daje największą zniżkę, więc macie wszystko wypisane na dole i mam nadzieję, że film Wam się podobał i że umiliłam Wam niedzielę lub kiedy to oglądacie. Poproszę o kciuki do góry i widzimy się w kolejnym za tydzień. Buziaki. Pa, pa!